I gdybyś miał kiedyś policzyć coś znów, komputer powie, bo szkoda gadania, on liczy jak z nut. To istny cud.
Cześć! Kalkulator finansowy, seria zmiana procentowa. Czyli innymi słowy, jak jedna wartość zmienia się w stosunku do drugiej w procentach. Wyobraź sobie taki problem. Towarzystwo Funduszy Inwestycyjnych AIC odnotowało wzrost ceny jednostek uczestnictwa. Stara cena wynosiła złoty 68, a nowa cena wynosi 2,96. Pytanie brzmi, ile wynosi procentowa zmiana? Zaraz to sobie policzymy. Do liczenia zmian procentowych używamy aplikacji Change. Wpisujemy 1,68 input i nowa cena 2,96 shift change. Wychodzi 76,19. Zmiana procentowa wynosi 76,19%, a zatem wzrost jednostek uczestnictwa jest w wysokości 76% i 19 setnych. Bardzo Ci dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zapraszam na następny. Pozdrawiam. Dr Andrzej Fesnak.